Witam Was na moim kanale, jeśli to pierwszy raz, kiedy mnie oglądacie. Cześć, nazywam się Ania i w dzisiejszym odcinku chciałabym podzielić się z Wami czymś niesamowicie ekscytującym, a mianowicie wszystkimi tymi sposobami, w jaki zero waste, less waste, niemarnowanie zasobów pomogło mi zaoszczędzić setki tysięcy miliardów złotych. I bez dalszych wstępów przejdźmy po prostu do tych sposobów.
Moi drodzy, dopiero edytując wideo zaobserwowałam, że mam tam w kadrze pijanego misia, przytulankę, który po prostu wypiął się na Was. Wybaczcie mu, następnym razem będzie bardziej ułożony.
Przede wszystkim przestałam kupować jednorazówki i mimo tego, że jednorazówki wydają się zupełnie tanie, okazuje się, że można wydać na nie całkiem sporo pieniędzy. To fakt, że musiałam kupić sobie przedmioty wielorazowe, które często są trochę droższe niż te jednorazowe, ale zauważyłam, że większość z nich już mi się odpłaciły. Przestałam kupować na mieście snaki. Mam tutaj na myśli wszelkiego rodzaju batoniki, chipsy, orzeszki i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te rzeczy, które są zapakowane w plastik. I nagle okazało się, że na tych drobnych wydatkach również zaoszczędziłam całkiem sporo kasy. Kiedyś kupowałam wodę w butelkach, a teraz mam jedną butelkę, którą kupiłam raz i napełniam ją po prostu wodą, dzięki czemu nie wydaję notorycznie cały czas pieniędzy. Ponieważ staram się ograniczyć odcisk węglowy, w mojej diecie jest bardzo mało produktów odzwierzęcych, co sprawia również, że przyoszczędzam na tym całkiem dużo pieniędzy, ponieważ mięso jest jednym z najdroższych składników naszej diety. Innym sposobem na ograniczenie śladu węglowego jest jedzenie i kupowanie lokalnych produktów, przez co kupuję bardzo mało warzyw i owoców importowanych i przez to przeoszczędzam trochę kasy, ponieważ te sezonowe na ogół są po prostu najtańsze. Z tego co wiem, kupowanie jednego wielkiego opakowania jest dużo bardziej przyjazne dla środowiska niż kupowanie wielu małych opakowań. Tak więc zdecydowałam się i zaczęłam kupować olbrzymie, wielkie ilości, na przykład kasz, e, głównie kasz i fasol i różnych strączków. No i nagle, kupując dwadzieścia pięć kilogramów na przykład kaszy gryczanej, okazało się, że na kilogram wyszła ona dużo taniej niż taka kupowana w pojedynczych torebkach po pięćset gram w sklepie. No i zostając jeszcze przy jedzeniu, e, sam fakt niemarnowania zasobów zakłada, że powinnam jak najlepiej wykorzystać wszystkie produkty spożywcze, które mam w domu, przez co nauczyłam się nie marnować jedzenia, czyli nie wyrzucać jedzenia, czyli po prostu nie wyrzucać pieniędzy do śmietnika. Jeśli chodzi o dom, to największą zmianą wydaje mi się, że było zaprzestanie kupowania środków czystości przeznaczonych tylko i wyłącznie do jednego typu powierzchni. No i tutaj warto dodać, że w związku z Zero Waste y, zaczęłam także produkować sama moje własne środki czystości, ponieważ okazało się, że bardzo wiele z nich mogę zrobić sobie sama w domu i dzięki temu uniknąć zakupu plastiku.
I nagle okazało się, że bardzo dużo pieniędzy zostaje w moim portfelu. Zamiast wyrzucać i kupować, naprawiam stare przedmioty. A jeśli już coś zupełnie jest mi nieprzydatne, na ogół to sprzedaję, co sprawia, że może nie oszczędzam pieniędzy, ale na pewno jakieś tam drobne pieniądze zarabiam. Przestałam trzymać wszelkiego rodzaju urządzenia wpięte do gniazdek i nagle okazało się, że moje rachunki za prąd są dużo, dużo niższe. Idąc trochę za ciosem, chciałabym także dodać, że nie kupuję jednorazowych baterii, a kupuję wielorazowe baterie, które służą mi przez lata i jeśli mam być szczera, wszystkie te baterie wielorazowe, które kupiłam już wiele lat temu, mam cały czas, więc tak naprawdę nie wiem, na jak długo mi posłużą, ale wiem, że do tej pory wydałabym już na jednorazówki myślę, że tak z trzy cztery razy więcej. W związku z niemarnowaniem zasobów przestałam tak często się kąpać. Mam tutaj na myśli wszelkiego rodzaju domowe spa, do którego potrzebowałam soli, które często były zapakowane w plastik, więc przestałam je kupować, albo potrzebowałam bardzo dużych ilości wody i teraz nie dość, że oszczędzam na tych produktach kosmetycznych, których po prostu nie kupuję, bo okazało się, że wcale ich nie potrzebuję, ale jeszcze oszczędzam także bardzo duże ilości wody. Zostając przy kwestii wody, dużo mniej robię prania i nie myślcie sobie, że jestem jakaś strasznie obrzydliwa, ale po pierwsze uważam, że ubrania się dużo bardziej niszczą, jeśli je często bierzemy, a po drugie marnujemy na to bardzo dużo wody, tak więc nie biorąc często ubrań nie tylko sprawiam, że są one w dużo lepszym e, stanie niż by były, gdybym prała je codziennie, ale dodatkowo nie zużywam tak strasznie dużo wody, czyli jest to win-win ze wszystkich stron. Jeśli jesteście zainteresowani tym, jak się obchodzić ze swoimi ubraniami, żeby super wyglądały, nie śmierdziały i żeby nie trzeba ich było często prać, zostawcie mi w komentarzach sugestie, a na pewno zrobię Wam takie wideo. No i ostatnie w kwestii wody jest mycie włosów. Myję włosy dużo rzadziej, a dokładnie myję je tak raz na dwa, trzy, cztery, pięć dni. Zależy, jak będę się ja czuła i jak one <laughs> będą wyglądały. Zero waste sprawiło, że przestałam gromadzić, czyli przestałam wydawać pieniądze na rzeczy, których tak naprawdę nie używałam i nie potrzebowałam. Czyli zatrzymuję te pieniądze na moim koncie bankowym i jest to całkiem spoko sytuacja. Przestałam wspierać fast fashion, przez co nagle okazało się, że wydaję na ubrania dużo mniej pieniędzy, ponieważ wybieram jakość, a nie ilość. No i jak to zrobić, żeby ta jakość przekładała się na to, że nasze ubrania wyglądają super? No, najlepiej jest zainwestować w rzeczy o klasycznym kroju, a nie wybierać tego, co jest najbardziej trendy w, w danym sezonie. I to właśnie zdecydowałam się robić i od czasu, kiedy tak robię, naprawdę wydaję dużo mniej kasy na ciuchy. Inną rzeczą łączącą się z niekupowaniem fast fashion jest fakt, że teraz przerzuciłam się w większości na second handy, w których, nie oszukujmy się, jest o dużo, dużo taniej niż w sklepach z nową odzieżą. No a dodatkowo zero waste sprawiło, że przestałam chcieć wyrzucać ubrania, których nie noszę No i na przykład t-shirt może zostać e, mianowany piżamą, a sukienka może być obcięta na bluzkę, a stare jakieś już zniszczone rzeczy mogą być pocięte na szmatki i użyte jako wielorazowe waciki do twarzy. I generalnie nagle okazuje się, że potrafię być niesamowicie kreatywna i nie wydawać pieniędzy na rzeczy, a po prostu znajdować im nowe użycie. Inny fajny sposób, aby nie wydawać pieniędzy na ciuchy, to wymienianie się, czyli tak zwane swapy. I tutaj w mieście, w którym mieszkam, mam okazję brać udział w takich swapach tak naprawdę co miesiąc. I jest to również super fajna sprawa, ponieważ nie tylko można socjalnie się rozwinąć i poznać nowych ludzi, ale także można wymienić się na ciuchy i bez konieczności wydawania pieniędzy zyskać coś nowego do swojej szafy i się móc tym cieszyć. Tak, jestem, uwielbiam modę i uwielbiam się przebierać i uwielbiam wszelkiego rodzaju ciuchy, więc tak, jest to wszystko dla mnie niesamowicie ważne. Sama jeszcze tego nie zrobiłam, ale wyobrażam sobie, że w jakiejś przyszłości, jeśli bym czegoś potrzebowała, to to zrobię, a mianowicie nie będę kupować sukienek tylko i wyłącznie na jeden raz, ale będę je po prostu wypożyczać. Takie sukienki na przykład na wesela, czy na wszelkiego innego rodzaju takie okazje. Jeśli ją bym nawet kupiła, to założyłabym ją ten jeden raz i potem najprawdopodobniej przez kolejne pięć lat bym jej nie założyła, ona by wyszła z mody i potem już bym jej nie chciała używać więcej. Tak więc wydaje mi się, że jeśli będę miała jakąkolwiek taką okazję, to po prostu wypożyczę sobie taki ciuch i tyle. No i już ostatnie związane z modą to fakt, że przestałam wydawać pieniądze na magazyny modowe. Kupuję jeszcze czasem magazyny modowe jako pamiątki z wycieczek na ogół, ale nie kupuję ich regularnie i zamiast tego korzystam z Pinteresta, z Tumblr, z Instagrama. No i idąc za ciosem, generalnie przejście na formy online i elektroniczne wszelkiego rodzaju rachunków również pomogły mi zaoszczędzić pieniądze, ponieważ na przykład za mój rachunek z banku, jeśli chciałabym mieć formę papierową, musiałabym zapłacić. No ale nie potrzebuję takiej formy papierowej, tak więc przeoszczędzam kasę i dostaję tylko wyciąg z konta na, kon- na e-mail, nie na konto, dostaję wyciąg z konta. A do tego bardzo rzadko również kupuję książki, bardzo rzadko kupuję książki, chociaż uwielbiam czytać książki, ale większość książek również dostępna jest w formie e-booków i te e-booki są często dużo tańsze niż zwykłe papierowe książki. Jeśli mam ochotę podotykać sobie jakiejś książki, zawsze mogę pójść do biblioteki i ją po prostu wypożyczyć. Jesteśmy już przy końcu mojej listy i teraz doszliśmy do momentu, kiedy dowiecie się, w jaki sposób walka z emisjami gazów cieplarnianych sprawiła, że oszczędzam dużo kasy. I pierwszym takim sposobem jest fakt, że nie jeżdżę po mieście samochodem w ogóle. Jak wiecie, nie mam prawa jazdy, ale również staram się nie korzystać z niczyich innych samochodów i nie prosić nikogo, żeby mnie zawiózł samochodem i nie korzystać z taksówek. Tak więc e, na ogół oszczędzam na tym bardzo dużo pieniędzy, wszędzie chodzę pieszo albo jeżdżę rowerem, jeśli mam możliwość pojechać rowerem.
A mówiąc dalej o przemieszczaniu się z miejsca na miejsce, uważam, że BlaBlaCar pomógł mi oszczędzić bardzo, bardzo, bardzo dużo pieniędzy i czasu, często również. No i to także właśnie według mnie jest jeden z tych sposobów, w jaki zero waste pomogło mi nie dość, że nie marnować zasobów, nie wydzielać takiej dużej ilości gazów cieplarnianych, to jeszcze przy okazji zaoszczędzić trochę hajsu. No i na koniec rzecz, którą chyba powtarzam w prawie każdym albo co najmniej co drugim wideo. Zero waste sprawiło, że kupuję mniej, a nie więcej. Czyli po prostu sprawia, że więcej pieniędzy zostaje ze mną, na moim koncie bankowym i tak, będę się w nich pławić, w tych pieniądzach. No i to by było wszystko na dzisiaj. To jest właśnie lista sposobów, w jaki zero waste pomogło mi oszczędzić setki tysięcy złotych. I to jest moja lista, ale może Wy macie inną. Jeśli zero waste pomaga Wam oszczędzać kasę w inny sposób, zostawcie mi te informacje na dole w komentarzach. Może mnie to zainspiruje do tego, żeby poczynić jakieś inne zmiany w moim życiu. Dziękuję Wam bardzo, że wytrwaliście do końca. Jeśli Wam się podobało, to dajcie mi łapki w górę. Zasubskrybujcie ten kanał i podzielcie się tym wideo z innymi, żeby oni również mogli być dużo bogatsi, ponieważ im będziemy wszyscy bogatsi, tym lepiej dla naszego społeczeństwa. I dziękuję Wam, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!